Witam serdecznie. Ganiam towarzystwo. Szczególnie schodzą, ale musiałem im trochę postrzelać, bo nie chciały chodzić. Gdzie one są? A tam. W chmurach troszkę. Ale ładnie poszły. Wszystkie świeżyzny wypuszczone. Tak jak mówiłem, cztery złapane i z tego co liczyłem to cztery. Sąsiad złapał dwa ciemne cepla tego czaposza czarnego. Ale czaposz to dziad. Ciemne dwa sztuki. Z tego co widziałem. Raczej nic więcej już nie złapał. Peściaki młode chodzą nieźle. Koczek nawet przyleciał jeden. <clears throat> Ala Budapeszt. Też to chodzi. Nieźle. Eee. Tam jeszcze dawno nie siedziały. Do domku. Uciekać. Uciekać do domu. Chłodno mają w budzie. Trochę posprzątałem tę podłogę. Tutaj trochę i tam. Chciałbym naprawdę porządek utrzymać, to co drugi dzień trzeba było sprzątać. Nie ma czasu na to. I to tak. Ciemne oddałem już. Został wyszwanc i ten dereś. Deresia też może znajomy przyjedzie, weźmie. Zobaczymy, jak mu tam stryjenka sobie uważa. Nie wiem nawet, czy to ten dereś jest, szczerze mówiąc. Czy to ze wsi, czy to skądś indziej. Nie mam pojęcia.
Młode pyściaki tak samo, co przywiozłem ostatnio. Też matko ganiane. Z parę dni do ściny z sąsiadem. Zobaczymy, jak to będzie. Czy coś tam zostanie, czy nie tych świeżych. Dałem im wody z czosnkiem, z raluchą. No i widać ich na stemplach trochę tutaj widać. Tam o, jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, sześć tutaj w budzie, sześć w budzie, w dachu siedzą. Tam jeden. No tragedii. Na dachu jeszcze sporo puściłem. Młode jaśniaki. Jeszcze chuj nie popierzone. Tutaj siedzą jeden pesz, drugi pesz, trzeci, czwarty. Tutaj piąty. I to tak. Widzę peszta żółtego, łapciatego. A jest tam. Już go widzę. A, dobrze dają. Dobra. Dzięki panowie za komentarze. Pozdrawiam wszystkich serdecznie oglądających. Do następnego filmu. Trzymajcie się.